Dzień dobry. Cynamon cejloński, jak sama nazwa wskazuje, można spotkać na wyspie Cejlon, a także Ameryce Południowej oraz południowo-wschodniej Azji. Cynamon jest otrzymywany z wysuszonej kory cynamonowca cejlońskiego. Omawiana przyprawa ma delikatny, korzenny i słodkawy smak. Jest wspaniałym źródłem wapnia, żelaza i magnezu, zawiera także witaminy, takie jak witamina C, witaminy z grupy B i witaminę E. Jednak najważniejsze związki, które odnajdziemy w korze opisywanej rośliny, to aldehyd cynamonowy, kwasy fenolowe, terpeny, garbniki i kumaryny. Najsilniejsze właściwości odżywcze cynamonu wykazują kwasy fenolowe, które wzmacniają układ immunologiczny i chronią przed powstawaniem zmian nowotworowych. Cynamon wykazuje także działanie przeciwmiażdżycowe oraz przyczynia się do obniżenia ciśnienia krwi. Cynamon ze względu na właściwości przeciwzapalne, przeciwutleniające oraz przeciwbakteryjne polecany jest w okresie przeziębień. Może on być także pomocny w łagodzeniu dolegliwości przewodu pokarmowego, takich jak nudności, bóle brzucha, wymioty czy zaparcia. Z kolei kumaryna zawarta w cynamonie ma działanie uspokajające i przeciwbólowe. Co ciekawe, już pół łyżeczki cynamonu dziennie obniża poziom cholesterolu, jak również pomaga w regulowaniu poziomu cukru we krwi. Cynamon z uwagi na swoje niezwykłe właściwości prozdrowotne jest cenną przyprawą. Należy jednak zachować umiar w jego stosowaniu. Obfite bowiem dodawanie cynamonu do codziennych posiłków może stać się toksyczne i prowadzić do negatywnych skutków zdrowotnych. Warto wspomnieć, że cynamon ze względu na swoje silne działanie alergizujące nie jest przyprawą polecaną każdemu. Jego spożycie przez osobę uczuloną bądź z nadwrażliwością może prowadzić nie tylko do łagodnych objawów skórnych czy delikatnego bólu brzucha, ale nawet do reakcji anafilaktycznej. Cynamon nie jest także wskazany dla osób z chorobami wrzodowymi przewodu pokarmowego. Ostrożność z jego spożywaniem powinny zachować osoby z chorobami wątroby, kobiety w ciąży i karmiące, a także osoby starsze. Przyprawę można dodać do ciast, pierników czy grzanego piwa i wina. Jest ona również idealna do herbaty, napojów mlecznych, kawy, kakao, a nawet mięsa.